Solidnie. czterysta metrów mężczyzn tymczasem.
Z Tymoteuszem Zimnym, naszym reprezentantem.
Jan Wawrzkowicz też chyba pojawiał się w naszej reprezentacji.
Ciekawi jesteśmy Tymka Zimnego, przypominamy sobie ze sztafet, również tych halowych sztafet i dobrych występów. Jan Wawrzkowicz na torze siódmym, Tymoteusz Zimny czwarty podczas halowych Mistrzostw Świata w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z kolegami ze sztafety Łukasz Sutkus z Litwy czterdzieści sześć trzydzieści sześć. No i Jakub Szarapo, reprezentant Polski, osiemnastolatek, na najbardziej wewnętrznym zajętym spośród tych torze czwartym. Podobnie jak u pań, nie męczymy się na torach wewnętrznych. Może to dobrze właśnie. Pierwszy start w tym sezonie Tymoteusza Zimnego. Sztafeta cztery razy czterysta metrów, przypominają sobie Państwo w czasie zawodów Bahama. Nie, w tym niedzielnym drugim dniu zakwalifikowała się na igrzyska. No i teraz kto ma stanowić jej trzon? Czy Tymoteusz Zimny, dwudziestosześcioletni, już doświadczony czterystumetrowiec, wejdzie do tego olimpijskiego składu? Najbardziej zewnętrzny tor to siódmy, Jan Wawrzkowicz, Tymoteusz Zimny na szóstym. Goni go Sutkus, Litwin i Jakub Szarapo na najbardziej wewnętrznym torze. Ta przeciwległa prosta, która nie jest łatwa ze względu na wiatr w twarz, ale oni już ją pokonali. I za chwilę wyjdą na ostatnią prostą. Dobry bieg Jakuba Szarapo, dobry bieg Tymka Zimnego, chociaż został trochę z tyłu. I widzą Państwo, że reprezentant Litwy znakomicie poradził sobie w tych warunkach. Zwycięża czterdzieści sześć sekund czterdzieści osiem setnych. Tymoteusz Zimny nie jest w dobrej formie. Lukas Sutkus, dwudziestolatek, skończy dwadzieścia lat siedemnastego czerwca, czterdzieści sześć sekund czterdzieści siedem setnych.
No to pewnie wyniki Polaków powyżej czterdziestu siedmiu sekund. Tak, Szarapo czterdzieści siedem jedenaście, a Tymoteusz Zimny jeszcze wolniej. No tak jak powiedziałeś, to nie są dyspozycje optymalne pewnie.
Hmm. No cóż.
No tak, w tej drugiej serii będziemy mieli Maksymiliana Szweda. Polak pobiegnie na piątym torze, w tym roku czterdzieści sześć zero jeden. No to już zupełnie inny poziom.
Wawrzkowicz tu trzeci, czterdzieści siedem osiemnaście, Szarapo drugi, czterdzieści siedem jedenaście, a Tymoteusz Zimny na ostatniej pozycji czterdzieści osiem sekund trzydzieści sześć setnych. Tymczasem Anna Matuszewicz w skoku w dal.
Anna Matuszewicz. Oj, chyba przekroczyła teraz. Powyżej, a może nie. Patrzę na to, co pokazuje.
Czerwona chorągiewka była w górze.
Była, czyli przekroczone. No taki skok powyżej y, sześciu metrów znacznie teraz w wykonaniu Ani Matuszewicz, no ale musi Ania trafić dobrze w belkę. Tak, no, jakieś cztery pięć centymetrów. Tutaj cały czas ten wiatr kręci, on wieje raz w jedną, raz w drugą stronę. Tam cały czas w konkurencji rzutu oszczepem trwają pomiary. Coś tam się z tym sprzętem wydarzyło i sędziowie biegają z taśmą. Więc pewnie